Siemanko, z tej strony Spox_2. Konsola PS5 nie czyta płyt, a jakiś serwis wymienił blok optyczny i co? Ona dalej nie gada. Co jest grane? Nie wiem. Rozpoczynamy nową naprawę. Ale żeby nie było komisyjnie, podłączmy, sprawdźmy, co jest grane, bo muszę Wam powiedzieć o jednym temacie. PlayStation 5 uruchamia się, światełko niebieskie świeci, logo PlayStation pojawiło się. I teraz testujemy Spidermana Miles Moralesa i zobaczymy, czy w ogóle konsola wykryje płytę i co się będzie działo, bo tego nie wiem. Płytę oczywiście wkładamy w dobrą stronę. Wciąga git majonez. Na jednym live'ie pokazywałem, jakie były problemy z sankami, z rolkami. Dużo się działo. Ładnie kręci, słyszycie? Mikrofon, słyszysz? Dysk nieczytelny. I to jest gra w formacie PS5. A włóżmy jej grę z PS2. Sprawdźmy, co napęd widzi, a czego nie widzi. Tak wiecie, chcę posłuchać pracy bloku optycznego. Czy on rozkręca płytę, ona wchodzi na obroty, czy z automatu jest Tutaj jak widać płyta na stop kręci, nie ma żadnej informacji. Wyciągamy ją. Teraz FIFA na PS3. Elegancko rozkręca, słyszycie? I przestało. Znowu dysk nieczytelny. Dziwne. A sprawdźmy film na DVD. O! Disc Player wykryło płytę na DVD. Odtwarzaj dysk. Czyli taki pierwszy szybki test. Gry nie działają z PS5, z PS4, z PS3. Film na DVD działa. Teraz przydałoby się wsadzić co? Film na Blu-rayu. Nie wiem, czy mam, idę szukać. Ok, tą płytę widzi jakkolwiek. Swoje lata ma, nie chcę się odtwarzać do końca. Ale wczytuje się. Teraz sprawdźmy, czy PlayStation VR zatrybi. Już dawno powinien wczytać treść. Nie wiem, na co czeka. Tyka, tyka. No i co z tego? Dzieje się coś dziwnego.
Słuchajcie, rozbieramy szybko konsolę i podłączymy sobie do tej konsoli PS5 mój sprawny napęd, który jest full sprawny. Zobaczymy, co jest grane. Zapamiętajcie, tu była informacja dysk nieczytelny. A, i żeby była jasność, firmware w tej konsoli był aktualizowany do najnowszego, przywracanie w bazie danych, ponowna reinstalacja, nic nie pomagało. I teraz to, co lubię najbardziej, rozbieranie PS5, bo to jest takie relaksacyjne, kurde. Ej, mała, chodź tu. Och, tym razem ciężej, z oporami. Ok, mamy środek konsoli, dalej nie grzebiemy. Robimy teraz co? Zabieramy ten napęd i wstawimy nasz z moją elektroniką napędu. Zrobimy taki jeden praktyczny test. Sprawdzimy, jak się będą gierki, płyty DVD, płyty CD i tak dalej wczytywały na tym napędzie. Czy będzie wszystko ok, czy może będzie to samo co tu. Musimy się upewnić, gdzie jest problem. Czy to jest wina napędu optyki, elektroniki napędu, czy może sama w sobie konsola wysyła zły sygnał do napędu i tu jest problem. Także przekonajmy się. Pyk. Napęd w rączkę, układamy go, pyk, zatrzask. Wszystko ładnie pyknęło. Zasilanie. Przechodzimy do testu. I teraz, kiedy robimy test na krótko, na te 3-4 minuty, nie muszę podpinać wentylatora dla jasności. Odpalamy konsolę. I rozpoczynamy od testu z grą w formacie PS5. Spider-Man i cyk. Posłuchajmy. Rozkręca. Rozkręca mocniej, słyszycie? I zobaczcie, jaka informacja. Dysk nieobsługiwany, a tam była informacja jaka? Dysk nieczytelny. I wiemy teraz jedno, jeżeli do konsoli PS5 włożymy inny napęd, z innej piątki, z inną elektroniką, on wczyta płytę, rozpozna, znaczy w sumie to jej nie rozpozna, da nam informację dysk nieobsługiwany, ale po pracy napędu słychać wyraźnie, że wszystko jest ok. Czyli gierki w formacie PS5 nie widzi. Dobra, wkładamy dysk od PS4. Pamiętacie? Ona nie chciała się wczytać. Napęd próbował i nic. Słuchamy. Znowu wchodzi na obroty. Dysk nieobsługiwany. Od razu tak pstryk, czyli optyka, mechanika i tak dalej, elektronika działa. Przechodzimy na film DVD.
Come on. Jak będzie tym razem DVD zatrybi, czy nie? Odtwarzaj dyski Blu-ray DVD. I to jest smutne, jeżeli byśmy kupili jakąś PS5, gdzie ktoś kombinował przy napędzie i napisze wam informację, że konsola wczytuje filmy DVD, no to może było kombinowane i zobaczcie, film się ładnie, elegancko wczytał. Universal, coś tam, nie? Film działa, spoko, dobra. Konsolę teraz wyłączam i mój pomysł teraz na to jest taki. W pierwszej kolejności, to nawet nie ma sensu, bo wiecie, co można byłoby zrobić? Elektronikę z tamtego napędu włożyć tutaj. Robimy to czy nie? Chociaż to było na live'ach, więc dobra, dzisiaj się skupimy na innym aspekcie. Ja zakładam, że problem jest z układami na elektronice. Wiadomo, że zmierzyć ich za bardzo nie ma jak, bo do tego nie ma schematów, nie ma nic, to jest tajne przez poufne, więc Sony zależy na tym, żeby nikt do tego nie pchał rączek, a tym bardziej serwisy niezależne takie jak mój. Więc my zrobimy rzeźbę. Przerzucimy układ z płytki A do płytki B i test, bo na logice jest kilka układów, a my przerzucimy serduszko. Zaczynamy. Ok, mamy już naszą elektronikę, z niej wypinamy tasiemki i to jest elektronika moja, serwisowa. Jeszcze wykręcamy dwie śrubki, odpinamy tasiemkę od bloku optycznego, zabieramy ją i dzisiaj, słuchajcie, przerzucamy układ, który odpowiada za przypisanie danego napędu do płyty głównej z płytki A do B. To jest płytka moja, sprawna, więc z tamtej płyty układ SIE CXD 963R1, stamtąd przerzucamy tu, więc ten za chwilę zabieramy za pomocą hotera. Tylko oczywiście jeszcze teraz rozbieramy drugi napęd, wyciągamy tak samo elektronikę i cały blok optyczny, wszystko zostawiamy na boku, bo chcemy dowiedzieć się, co może powodować ten błąd. Teraz zabieramy górną blachę, cyk, odkładamy wszystko na prawą stronę i znowu ponownie dwie śruby od elektroniki, tasiemka od silnika, cyk, detekcja, blok optyczny na bok i ponownie zwalniamy zaczep od bloku optycznego. Tą elektronikę już sobie okleiłem zawczasu, żeby nie pomylić tematów, bo wiecie, druga sprawa, dobrze jest w razie czego zrobić sobie zdjęcia nawet, czy telefonem, czymkolwiek, żebyśmy mieli numer seryjny układu. Czasami jest tak, że pomylimy coś, pogubimy coś i zastanawiamy się później, co gdzie było. Dlatego jeżeli chodzi na przykład o ten układ, widzimy tam ostatnie cyfry D, X, C, coś tam 06. Lepiej mieć to czasami gdzieś zarejestrowane. Bo jak robimy rachu ciachu z jednej płyty do drugiej, na podmiankę, na potrzeby testów, różnie bywa. Także Ten procesorek malutki, układ parujący przerzucamy. Także nasz minionek dzisiaj ma znowu zajęcie. Idziemy. I klasycznie topnik w rękę, oblewamy układ dookoła, cyk. Wiecie co, jest jakaś mała szansa, że na tej płytce jest problem może z rezystorem, ale życie mnie nauczyło, że takie rzeczy się praktycznie nie zdarzają w przypadku logik napędów. Jest jeszcze opcja, że może ten sterownik, on jest walnięty i on powoduje tu jakieś anomalie. Doszukiwanie się w dalszych komponentach wymagałoby schematu. Po omacku ciężki temat, dlatego najszybsza, najkrótsza droga to jest co? Wymienić właśnie ten układ, dlatego to robię. Hot w rękę, nagrzewamy. Okrężne ruchy jak zawsze. No dawaj, dawaj. Cyk. Poszło, zobaczcie, on ma thermal pad pod sobą. Dlatego tak ciężko było go ściągnąć. Aż dziwne, czyli ten układ musi się nagrzewać podczas wykonywanej pracy, bo to nie bez powodu on jest tak zaprojektowany. I teraz tak, ten dawca leci gdzie? Do tej w pełni sprawnej płytki, także ściągamy dupka i patrzymy, co będzie. No maleńki, dawaj. I pyk, i poszło, nawet lepiej niż wtedy. Także mój układ odkładam w bezpieczne miejsce, bo on jest sprawny. I można byłoby teraz, wiecie co zrobić nawet? Drugi temat. Mój układ wlutować do tej drugiej elektroniki i sprawdzić, czy normalnie rozkręca płyty, czy jest wszystko ok. W ten sposób się wyklucza błędy napędów. Teraz klasycznie to, co na tym kanale było, jest i będzie. Plecionka, cyna i heja. Musiałem sobie pomóc hoterem, bo słuchajcie, ten thermal pad solidny. Teraz użyję cyny niskotopliwej na thermal pada, bo po co mamy grzać tą płytkę nie wiadomo jak długo. Nie nagrzewajmy jej niepotrzebnie.
Teraz tak, jedynka pin jest w lewym dolnym rogu. Ta strzałeczka, ten mały trójkącik w zasadzie pokazuje nam ją. Pamiętacie, mówiłem, że układ 05XC, ostatnie rzędy. Ten układ pochodzi z oryginalnej elektroniki. I fajnie by się go wlutowało, ale w tym momencie to wszystko, słuchajcie, lewituje, bo thermal pad robi nam przestrzeń. Także pierwsze co tym razem, musimy nagrzać laminat i pozwolić jemu przykleić się do układu. Więc nagrzewamy. No i zobaczcie, ta cyna już w tym momencie robi się jaka? Płynna. Więc przykładamy układ i pozycjonujemy. Uda się? Myślę, że się uda. Czekamy chwilę. Nie tykam nic, nie oddycham. Czekam. I patrzcie, łapiąc pierwszą nogę mogę ruszać całą płytką. Widzicie? Thermal pad złapał. Teraz lecimy z topnikiem. Jak wygląda moja robota? Na pewno lepiej niż gniazdo HDMI na ostatnim live'ie, bo tam było zwarcie na jednym pinie, więc sprawdzę, czy w tym wypadku nie ma jakiegoś kuku, bo czasami wiadomo, śpieszymy się i popełniamy takie błędy. Więc tutaj pin po pinie przyglądam się, czy nie ma jakichś... Słuchajcie, słyszeliście kiedykolwiek o wąsach cynowych? Powiedzcie, napiszcie w zasadzie. Wąsy cynowe, co to w ogóle jest? Dobra, przyznaję, piny polutowane są spoko. Teraz ta elektronika wskakuje do mojego napędu i robimy test. Przekonamy się, czy ruszy, czy nie. I później konkluzja. Nakładamy górę. Napęd mamy zatowarowany, także wkładamy go do budy i robimy test. Jak myślicie, ruszy czy nie? Napiszcie. Ja myślę, że nie ruszy. Ostatnio nic nie chce działać, dlaczego to by miało, nie? I znowu podpinamy tasiemkę transmisyjną od tego. No to jest najważniejsze.
Pyk, pyknęło. Zasilanie. Startujemy. Za chwilę startujemy. I słuchajcie, po co ja to wszystko robię? Bo najprościej by ktoś powiedział, słuchaj, przerzuć albo odczytaj wsad. No nie? Odczytaj BIOS, klucz napędu, wgraj do drugiego napędu. No okej, tylko jest jeden problem. To jest wszystko tak pozabezpieczane, że nie ma w ogóle informacji co, gdzie, jak, po co. Najprościej by było właśnie wpiąć się w ten układ, zgrać wsad, wgrać do drugiego układu i mamy po temacie. I na pewno by drugi napęd zatrybił, bo tu chodzi o klucze parujące. To napęd musi się dogadać z elektroniką, z płytą główną, że wszystko jest ok i dopiero wtedy pozwala uruchomić dany nośnik. A w tym wypadku co mogę zrobić jako serwisant? Nic, mam ręce centralnie związane, dlatego my musimy walczyć z korporacjami i dopuszczać się do takich rzeczy. Odpalamy konsolę. Miles, proszę cię, zadziałaj. Jak myślicie? Będzie dobrze, czy będzie źle? Próbujemy. Pamiętajcie, płyta do góry nogami, bo konsola jest do góry nogami. Zadziała czy nie? Ja myślę, że nie. Ale lepiej się miło zaskoczyć. Patrzę na to, co wy widzicie. Niby wkręca się. Napęd się odezwał. No. Ej! Miles Morales! Działa! Ja pierdzielę! <laughs> Nie wierzę! Ja pierdzielę! Zatrybiło! Jak to? Jak to? Nie liczyłem na to. Ciary mam. Mam centralnie ciary. Jak w horrorze, których nienawidzę. Których nie oglądam. Ja pierdzielę. Patrzcie. Instalowanie zawartości wymaganej do rozpoczęcia gry. Jakim cudem? Dziwny temat. Centralnie dziwny temat, bo serwis, wiecie co zrobił? Wymienił blok optyczny, nic to nie dało. I potem się z nimi skomunikowałem, pytam się, słuchajcie, jaka była pierwotnie usterka, zanim wsadziliście rączki do konsoli? To mówią, wkładają płytę, rozkręcają trochę, za chwilę informacja, nierozpoznany dysk, ta pierwsza opcja, już zapominam. I ta pierwsza informacja właśnie, że nie halo dysk, no nie? Rozebrali konsolę, co zrobili? Ten napęd strasznie rzęzi. Podstawię piankę PE, żeby było mniej drgań, bo wiadomo, konsola jest do góry nogami. No i wracając do tego serwisu oczywiście. Rozebrali, wymienili blok optyczny, po wymianie bloku optycznego było dokładnie to samo. U nas, jak przyszedł sprzęt, Mietek zrobił dokładnie to samo, czyli rozebrał, sprawdził blok optyczny i z tego mojego napędu przełożył tam, dalej to samo. Wszystko to samo, jeden do jednego. No i pomyślałem, nagram materiał, a nuż widelec, a dlaczego nie? I teraz zawsze pozostanie pytanie, co jest schrzanione na tej płytce? Kurde, bardzo możliwe, chociaż wiecie co jest jeszcze? Jest jeszcze jeden temat, że ten układ SIE CXD 900 coś tam Od samego podgrzania możliwe, że on teraz będzie działał, a na przykład jutro ta konsola już nie będzie odczytywała płyt. I nie jest to wyssane z palca, bo miałem takie konsole już z 7 lat temu, Xboxy One S, One X, gdzie centralnie siadał ten mikroukład ARM, mikrokontroler i jak się działo? Konsola dostawała błędu aktualizacji. Podgrzewałem hoterem układ, odpalałem aktualizację, przechodziła, no spoko. Wystygła, znowu nie odczytywała płyt. Zmieniałem dysk twardy, znowu instalowałem soft i znowu błąd napędu. Podgrzewałem hoterem, jeb działa. I tak w kółko. I koniec końców nie dało się tej konsoli naprawić. Więc tutaj mam nadzieję, że to zatrybi. Poczekam sobie 25 minut. Słuchajcie, tak się podjarałem tym wszystkim. Konsolę trzeba wyłączyć i trzeba jej podłączyć wentylator. Co prawda, jak dotykam palcami układ chłodzący, to on może ma 35 stopni, nie więcej. Także nie ma lipy, ale wyłączmy konsolę. A ja nie będę tracił 24 minut na instalowanie Spidermana. Odpalę gierkę z PS4, Ghost of Tsushima czy coś. Te gry szybciej się instalują. A w zasadzie to się praktycznie od razu uruchamiają. Wyłączmy ją. Najpierw chodź, chodź płytka, chodź, chodź, bo to niezwykły temat. Lepiej się tak miło zaskoczyć, a nie standardowo robisz, robisz i czujesz, że jesteś w takim ciemnym tunelu, idziesz i nigdzie nie dojdziesz. A tutaj BAM! Bam! Ha! Teraz konsolę skręcę na 4 śruby, bo na potrzeby testów wiadomo, nie wymaga to więcej, nie? Mówiłem o tym wielokrotnie. Nie składajmy nigdy sprzętów tak na full, na full, bo on nas w konia zrobi i potem co się okaże? Znowu rozbieraj go. I znowu podpinam ją, bo tak jak wspominałem, układ chłodzący musi być przykręcony. No i najlepiej tą konsolę dać w tej pozycji, w której ona powinna pracować. Powiem wam, taka bez tych dekli inaczej wygląda, nie taka smuklejsza się wydaje. Biały ją pogrubia. Pali ją. Kiedy wiem, że sprzęt działa, to jest takie miłe uczucie. Odpalasz go, wiesz, że on się odwdzięczy, uszczęśliwi cię. Dobra, Spidermana wiadomo. Zobaczcie, jest ślad, że się pokazała ta gra, a wsadźmy PlayStation VR Demo Disc. I zobaczymy. Słuchamy napędu. Od razu wchodzi na obroty. Robi to samo, co mój oryginalny napęd. I patrzcie, PlayStation VR dodano do obszaru pobranie, bo konsola ma internet, bo tak jak wspominałem wcześniej, próbowaliśmy ją aktualizować, a te aktualizacje nie wnosiły nic niczego. Idziemy po jakąś gierkę. Zapodajmy jej jeden z najlepszych tytułów ever. Jeszcze nie ogrywałem, ale to jeszcze przede mną. Ghost of Tsushima. I zobaczymy, wykryję, patrzę na monitor, na podgląd. No, come on, come on.
Miles się patrzy, minionki się patrzą. I wy się patrzycie. I co? Jest, wykryło. Spoko. Ghost of Tsushima chyba nie potrzebuje instalacji. Skłamałem. Ale na szczęście jest to 19 GB i według informacji, jakie konsola podaje, to 13 minut. Także poczekam chwilę. Za ten czas, co będzie gra się instalowała. Słuchajcie, wlutuję ten układ do płytki oryginalnej. Testy już zrobię poza filmem. Najwyżej uprzedzę Was w komentarzach albo jutro, sobota, albo poniedziałek, jak się zachowuje ta elektronika i postaram się przemierzyć po kolei wszystkie rezystory. Później punktem odniesienia będzie inna elektronika. Pytanie, czy w ogóle znajdę jakąś zależność, bo jest jakaś szansa, że może jeden rezystor jest trzaśnięty. Kto wie. Ej, podczas gdy ja sobie tą płytkę już ogarniam, czas się wydłużył. No bez jaj, patrzcie. 5 godzin, 6 godzin. Napęd rozkręca? Coś jest nie tak. 61 minut. 8,87 gigabajta skopiowano. Patrzcie. No kurde. Nie można zainstalować. Informacja nie można zainstalować. Coś poszło nie tak. No nie. Franco. How dare you? Już się cieszyłem, no. Kurwa. Nie wierzę. To po prostu się nie dzieje naprawdę. Okej, wkładamy Milesa Moralesa i zobaczymy, czy go wykryje, czy nagle będzie coś nie halo z dyskiem. To będzie ciekawe. I słuchamy. Bez muzyczki, Karol. No, rozkręcaj. Nie rozkręca? No. Nie wykryło, patrz! Nie wykryło Spidermana. Dysk nieczytelny. Włosy mi z głowy wypadają. Dysk nieczytelny. Dupa, jedna wielka dupa. Wykrakałem temat z podgrzewaniem układu. I to wiecie, to nie jest tak, że na laminacie się coś podgrzało. Nie, bo to jest oryginalna płytka z tą nalepką. Pochodzi z tego napędu. Tam siedzi teraz w środku moja logika z procesorem z tej płytki. I to jest to, co mówiłem. Podgrzane zatrybiło. I patrzcie, około 20 minut było pięknie. No i jest kibel. Ja nie mogę. To się dzieje tu i teraz. Jeszcze raz wkładam Ghost of Tsushima. Rozkręcaj. I tak to nic nie będzie z tego. O, rozkręciło. Wykryło.
No i zobaczymy, jak będzie szło kopiowanie. Nie można zainstalować. Coś poszło nie tak. A zapewne jak wsadzę film DVD, to normalnie go wykryję i będzie to samo, co na samym początku tego materiału, mojej pracy z tą konsolą. Film się odpala w tym samym miejscu, co wtedy, bo zapamiętało dysk i tak dalej, ok. Nie tego się spodziewałem. Już był taki happy end, kurde, fanfary, yeah, super, fajnie, naprawił, działa. Będą piążki, pieniążki, pieniądze, hajsy. I co będzie? I znowu zobaczyło obliczanie czasu i koniec. O, i znowu świerszcze. Skopiowało trochę ze 100 mega. I znowu, halo, świerszcze. Kończę to na dzisiaj. Trzeba wyjść stąd, bo elektronika po prostu czasami robi w balona. I teraz tylko pytanie zasadnicze. Czy to będzie usterka powtarzalna? Bo powiem wam jedno. W konsolach PS4 Slim Pro wielokrotnie uszkadzał się sterownik napędu firmy Mediatek. Tego układu nie da się odczytać, nie da się go skopiować, nie da się go wgrać zawartości do drugiego układu i wiele tych konsol do nas trafiało, gdzie PS4 nie wciągały płyt. I to była usterka nienaprawialna. Czuję, że temat będzie powtarzalny, tylko oby ta skala nie była zbyt wielka. Kończę na dzisiaj. Jak się materiał podobał, łapa w górę, jak nie, łapa w dół. Napiszcie komentarz, dajcie lajka, suba, co tam chcecie. I do następnego, bo no jeszcze teraz coś mnie zaczyna denerwować, widzicie to. A, kończę to. Dobra, na razie, heja, pozdro, cześć, hej.